Dzisiaj podpisujemy jedną z czterech umów wykonawczych, które jedne z nich są już podpisane, drugie są w trakcie przygotowywania do podpisania. Dzisiaj podpisujemy umowę na modernizację sieci wodociągowej i kanalizacyjnej w Chorzowie. Taka sama jest w przygotowywaniu dla Świętochłowic. Mamy nadzieję na początku przyszłego roku wyłonić wykonawcę, tak aby już w przyszłym sezonie tym budowlanym mogły te prace również mogły mieć miejsce w tej chwili. Przed nami jeszcze przetarg na modernizację oczyszczalni ścieków do wykonania, no a całość jest elementem całego programu dofinansowego z Unii Europejskiej, który ma poprawić gospodarkę wodno-ściekową w obu miastach, czyli w Chorzowie i Świętochłowicach, jak również zmodernizować oczyszczalnię ścieków. Jednym z elementów całej modernizacji jest również przykrycie korytarza Kirawy, które miało miejsce do podpisania. To jest jeden z droższych kontraktów i wydaje się, że dla mieszkańców obu miast, jak gdyby z punktu widzenia ekologicznego i uciążliwości najważniejszy. Ten kontrakt został już podpisany, jest w trakcie realizacji. W tej chwili można powiedzieć, nie na placu budowy jeszcze, ale wszystko toczy się w biurach projektowych, bo w tej chwili projektanci pracują nad zaprojektowaniem tego przykrycia i również w przyszłym roku rozpoczną się już roboty budowlane po uzyskaniu pozwolenia na budowę przez wykonawcę dla tego projektu. 290 tysięcy złotych netto, brutto 23,5 miliona złotych.
Kilometraż można to już tak powiedzieć, ile kilometrów tych?
4,6 kilometra sieci wodociągowej kanalizacyjnej i 22 kilometry wodociągowe.
Kanalizacyjnej. I 22 kilometry. Dzięki.
Panie prezesie, to wymienimy się jeszcze tym jednym egzemplarzem. W oficjalny sposób. Dziękuję serdecznie.
Ja również dziękuję.
Zapraszam na budowę wkrótce. Dziękuję bardzo.
Pracujemy harmonogramem, przystąpimy.
To jest taka inwestycja widowiskowa, bo będzie ją widać po prostu i będzie zlikwidowane to, czego najbardziej nie lubią mieszkańcy, czyli smród, mówiąc krótko, i brzydki widok. W tej chwili trwają już prace, kontrakt jest podpisany kilka miesięcy temu, więc trwają aktualnie prace związane z projektowaniem.
I ja myślę, że te fizyczne prace w terenie powinny się rozpocząć na początku przyszłego roku i w ciągu półtorej roku do dwóch powinny być zakończone. Czyli tam, gdzie dzisiaj Rawa płynie, gdzie ją widać, no nie powinno być po niej śladu, powinien być teren przywrócony miastu. W niektórych miejscach będą ścieżki rowerowe, gdzieś będą aleje spacerowe, a gdzie indziej będą po prostu trawniki. Tak jak to powinno być, jeżeli chodzi o tą strukturę miasta.
Rozumiem. 50% z Unii Europejskiej, jakie koszty w takim razie poniesie samo miasto?
Miasto nie poniesie kosztów, dlatego że wykonuje to przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne, spółka i ta druga część jest z dochodu spółki, czyli tak naprawdę z opłat wszystkich mieszkańców. My płacąc za wodę i za odprowadzanie ścieków składamy się, w tych naszych opłatach jest dochód spółki, który będzie przeznaczony właśnie na to zadanie. Ale w związku z tym niestety opłaty za wodę i kanalizację w Chorzowie i w Świętochłowicach muszą wzrosnąć właśnie po to, żeby pokryć koszty przebudowy tej kanalizacji wodociągów, przykrycia rzeki Rawy i hermetyzacji oczyszczalni Klimzowiec. Niestety to my wszyscy razem zapłacimy za to.
Czy jak chorzowianin przeciętny będzie bardzo odczuwał tą nadwyżkę?
To znaczy nie, zawsze każdy wzrost ciężaru jakiegoś finansowego jest niemile widziany i oczywiście jedni zapłacą miesięcznie 10 zł więcej, inni 30 zł. Dla kogoś, kto dużo zarabia, jest to obciążenie, którego nie zauważy. Dla osób biedniejszych no jest to oczywiście jakieś obciążenie, które to troszkę zaboli. Natomiast nie ma innej możliwości. Za przebudowę kanalizacji, przykrycie Rawy i hermetyzację oczyszczalni musimy zapłacić sami poprzez opłaty za wodę. Całe szczęście, tak jakby te 50% ponad jest dotacji z Unii Europejskiej i o tyle mniej to będzie kosztować nas.
Dziękuję.
Proszę bardzo.